Witam w kolejnej części Redneck Rampage. Dzisiaj zajmiemy się tym nawiedzonym domiszczem. Zobaczmy, co tutaj mamy. Drzwi jakieś chyba. Co? Wszyscy? Okej. No! Coś nie mogłem go trafić. Tam jest jeszcze chyba jeden. Ale zobaczmy, co mamy z tej strony. Jakaś kobita się drze. Dobra, co jest tutaj? O, troszkę amunicji. Dobra. A tutaj... O, w mordę. Sukin kot. Ale mi energii zabrał. No cóż. O, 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 wieprzowinka. Dobra. Lodówka. Zamknięta. O Jezu. Ale tu ciemno. To się tak drze. Amunicja tylko. A, czy jakaś... Hm. Może to kura? <laughs> E, no dobra, zobaczmy, co jest na górze. Coś do mnie strzeliło z drugiej strony. Kuźwa. Gdzie on jest? Aha. A, dobrze, że tej wieprzowinki teraz więcej znajduję. Aha. No proszę, w każdym pomieszczeniu prawie jest. Nie, żebym narzekał. Okej. Tu nic.
Tu jest klucz. Okej. Znaleźliśmy klucz jeszcze zanim go mm, potrzebujemy. Mm. Bo nie znalazłem jeszcze drzwi zamkniętych na klucz. Dobra, gdzieś tu były jeszcze schody w dół. Chyba tutaj, tak. Okej. Drzwi. Aha. Mam dwa klucze, ale żaden nie pasuje do tych drzwi. Hmm. Czy jakiś przycisk? Nie. Przynajmniej nie tutaj. Nie jest duże. Hmm. To pomieszczenie, znaczy pomieszczenie. Ten dom cały. Kilka zaledwie pomieszczeń, to niedużych. Coś trzeba nacisnąć może gdzieś tu. Hmm. <laughs> Ja nie będę wychodził na zewnątrz jeszcze. Coś tu się otwiera. To. No to jest w tym ciemnej, ciemnej ciemnicy. Po ciemku. Hmm. No ten obraz. Aha. No proszę, zresztą widać, jest takie przezroczysty trochę. A spryciule. Jak ukryli. O Jezu.
I'm on you like stink on shit.
Tego nie mogę otworzyć. To jest to. O, amunicja. Wieprzowinka, dobrze. Było zapamiętać to miejsce, że to jest wieprzowinka, ale pewnie i tak zapomnę, gdzie to było, więc...
Whisky. Dlaczego takie... O mój Boże. To jakiś labirynt jest kolejny. Jak w tych ściekach całych. Ale wszędzie ich słyszę już. Nie mogę chyba... Oczywiście on pewnie by mnie trafił przez tą kratę. Ale ja nie mogłem ich. Znaczy jego... O fuck. Dobra, wróćmy po wieprzowinkę. Póki pamiętam, gdzie ona była. Sporo ich tutaj musi być. Aż echo się niesie. <sighs> O, tutaj też jest. Nie będę zabierał jeszcze jej w tej chwili. O, fuck. Chciałem ominąć to, ale nie, nie udało mi się jakoś. Mm. Nie, tu byłem. Tutaj chyba ten nie szedłem jeszcze. Co jest? Jakby mnie widzieli. A, tu są. Jak tam do nich wejść? Oj, kichnęło mi się. Przepraszam. Eee, no cóż. Nie tu. Tu. Tak, tak, wiem, tam jesteście, bardzo mnie nie lubicie, strzelacie do mnie. Kuźwa. Sukin kot. I kolejny.
Hush, puppy.
Dobra, wieprzowinka tam była gdzieś. Tu jest.
U. O, o. Ufok. I drugi ufok. Bosko. Mhm. Pięknie. Może ich własną bronią.
Son of a bitch.
Dobra. I... Dobra. Jeszcze z drugiej strony jest jeden.
I'm fixing to watch lazy clan as
Ła! No, gdybym tą, tą skrzynkę z dynamitem strzelił.
a bitch.
Ale oczywiście nie dam rady. No dobra. Trzeba zapewne przeskoczyć. No wiedziałem. <laughs> Wysoko to jest. No. Dobra. Chciałem z rozbiegu skakać, ale okazało się, że wcale nie trzeba było brać rozbiegu. Tak! Zapis i... O! To będzie lepsze chyba. I tu jest cwaniak. Jest tu jakiś cwaniak?
You screw with the bull, you get the horn.
Tam widzę chyba jakiś przycisk w oddali. No tu jest gość.
Dobra. Sprawdźmy najpierw tą odnogę. Amunicja, amunicja, kra- o, klucz tam jest. Czyli ten przycisk to pewnie będzie otwierający tą właśnie kratę. Co za chamstwo. Placka. I zobaczmy, pewnie tam się otworzyło teraz. To jest. Czyli mamy teraz już klucz do... Do czego ten klucz? Nie pamiętam już oczywiście. Tak. Okej.
I'm gonna get you, boy.
Do... Nie, nie do tych drzwi. Jest tak coś jeszcze? Hmm, czy tutaj były jakieś drzwi? No tu się wracam. Ciii, przestań pierdzieć. Hmm. Nie, chyba wcześniej jeszcze. A, właśnie. Tutaj, te. O mój Boże. Nie, na to nie byłem przygotowany. Hmm. To jest dobre na psy. No! Jak trafia, jest dobre. No. Po co się rozdrabniać? Od razu z największej armaty, jaka jest. Okej, i co mi to dało, że tu wlazłem?
Coś przełączyłem. No wam, tam jest ten, ten Gugu Cluster, który daje sto pięćdziesiąt zdrowia. Ale chyba nie przejdę przez ogień, dlatego. Dobra. Co ja zrobiłem teraz? Przesuwając ten przycisk. Przesuwając przycisk. Mm. To się da wcisnąć? Aha, dobra, tutaj mamy placek, którego zabiorę. Dobra, najpierw sprawdźmy w tym domu całym. Czy coś się tu zmieniło? Ciii. Przestań, bo mnie stresujesz. Chyba nic się nie zmieniło. Czyli trzeba szukać w tym labiryncie całym. Hmm. Te drzwi ciekawe, jak otworzyć. Chciałbym to wiedzieć. O!
Why don't you, like, speak on
To mnie nie było? Najwyraźniej. O, żeż ty w mordę. Nie to. Jasna cholera.
Please help me.
Ach, całe szczęście się zacięła czy coś, nie wiem. Kolejny przełącznik. Gdzie jestem? W ciemnej dupie jestem. No to gdzie?
No dobra, nie wiem, czy to przeoczyłem, czy coś się otworzyło tutaj. Może ten przełącznik otworzył te drzwi na początku. O! Zgadłem. Nic nie widzę. O, w mordę kopane. <laughs> Jak mnie wychynął z ciemności. Okej. Leży.
One shithead at a time.
Jak tam z moją amunicją do karabinu? Tak sobie.
Hold on to your butt.
Co to jest? A cholera jasna. Gdzieś tu są. Cholera wie gdzie. Bo nic nie widzę. A tu stoję i nie widzę, co jest w kącie naprzeciwko mnie. Hmm, jakiś ogródek. To jakiś przezroczysty był? To duch? Okej, to tyle w tym miejscu. Tu nie ma nic. Znowu jakiś labirynt.
Hold on to your butt.
Czułem, że tam jakiś jest. No i naprawdę są przezroczyści jacyś. Duchy, kuźwa wieśniaków. Hm. No dobra, w tym momencie skończymy tą część. Będziemy kontynuować w następnej. Na razie.